Alicja bardzo się cieszyła. Powiedziała, że dzisiaj jedzie do zamku na wodzie. Ale fajnie, że dzisiaj jedę do zamku na wodzie. Bardzo bym tam chciała wziąć jakąś zabawkę. Hmm. Spytam się mojej mamy, czy możemy wziąć ze sobą wszystkie moje zabawki. Mamo! Skarbie, cieszysz się, że jedziemy do zamku na wodzie? Jasne, że się cieszę. To dobrze, a co chciałaś? Czy spytaj się, czy możemy wziąć wszystkie moje zabawki z pokoju? Nie, coś ty, tylko dwie. Żebyśmy mogli się bawić ty i ja. Dobrze. Hmm. Jakie by tu wybrać zabawki? Hmm. Może tą i tą. Dobrze. Ty, mamuś. Dobrze. Dobrze. To jedźmy. Ryder nas zawiezie. Patrolobusem. Dobrze. My idziemy tutaj do pierwszego wagoniku, a zabawki idą do drugiego. Dobrze. Dobrze. Jedziemy pies. Po dwudziestu minutach byli już na miejscu. Pieski, już jesteśmy prawie na miejscu. Jeszcze tylko chwila. Wow, ale szybko. Już jesteśmy. Możecie wysiadać. Wow, ale to krótko trwała ta podróż. No, bardzo krótko.
I gdzie jest ten zamek na wodzie? Zaraz wam go pokażę. Zobaczcie. Wow! Co za ekstra! Jaki on jest duży! Nie sądziłam, że kiedykolwiek będę w takim czymś. No, on jest naprawdę ogromny. Bardzo. To na co jeszcze czekamy? Musimy tam iść. Dobrze, to chodźmy. Wow! Z bliska to jeszcze lepiej wygląda. O tak, pokażę wam, wam na początek wszystkie atrakcje. Dobrze. Na początek musimy się oczywiście rozpakować. Dobrze, tutaj jest pościel. Dobrze. Wow! Wszystkie różne potrzebne rzeczy. Tak. Jest oczywiście losowanie do zabawy. Muszą być też poduszki. I jeszcze oczywiście kołdra. Dobrze. I jeszcze druga poduszka tu jest. Ale poczekajcie, pieski. Ja jeszcze zapomniałem czegoś wyjąć z bagażnika. No, bym zapomniał. Jeszcze tutaj jest łóżko Alicji. Wow, super! Będę dziś w nim spała. Ekstra. Dobrze, to jedźmy na górę. Jeszcze tylko wyciągnę jedną poduszkę. O, jest. Musimy to wszystko teraz wziąć. Chodźmy. Uhu. Ale ta winda dużo mieści rzeczy. No tak, to nie byle jaka winda. Dobrze. Teraz zobaczcie, jak fajnie się nią jeździ. Wow!
Ale ona szybko. Jakie widoki są jeszcze. Widoki to zobaczycie zaraz. Dobrze. Teraz będziemy układać pościel. Dobrze, tutaj idą poduszki. Tu jedna, a tutaj druga. Dobrze. A teraz tutaj idzie pościel. Rajdera, czy będę mogła spać z moimi zabawkami? Jasne, to twój wybór. Hurra! To jasne, że będę z nimi spała. Dobrze, teraz musimy tylko zamontować twoje łóżko. O, dobrze. Tak ci pasuje? Tak, jasne, ekstra. Zobaczę, jak jest. Wow, fajnie. Dam tutaj jeszcze moje zabawki. Ekstra. To zostaw je tutaj na chwilkę, dobrze? Dobrze. Pokażę wam teraz atrakcję. Chodźcie za mną. Dobrze. Wow, ale ekstra! No, to jest karuzela. Chodźcie na nią. Mamo, chodź, zobacz, co za ekstra karuzela. No, fajna, co nie? Pokręcę was, pieski. A dlaczego ty nie możesz wejść? No bo ja muszę was kręcić. A skąd wiesz, że ta karuzela się sama nie pokręci? No bo raczej karuzele się same nie kręcą. No weź, wejdź. No dobra. Spróbujmy kręcić za to. Wow, nawet szybciej się kręci. Fajnie. Dobrze, to schodzimy. Czas na inne atrakcje. <laughs> Chodźcie na ten balkon, zobaczcie, jak fajnie, fajny. Wow, co za widoki! No, jeszcze nigdy nie widziałam takich fajnych widoków. No, ja też. Ekstra. Teraz wszyscy po jednej osobie. Wow, stąd jak fajnie widać. A stąd, wow. Ekstra. Czadowo! No, a stąd to już w ogóle. I to się jeszcze kręci. Wow! Ekstra. Chodźmy do naszej windy. Pokażę wam różne rzeczy, które są na dole.
Dobrze. To chodźmy. Dobrze. Teraz pokręcimy się na tej karuzeli. Fajnie. Musicie teraz tylko do niej wejść. Hmm. Ja muszę się tutaj wcisnąć. Jak trudno. Hmm. Albo nie, ja się pokręcę na plecach. Fajnie. <laughs> Tylko wolno, Ryder, żeby było, ok? Dobrze. Ja pójdę sobie tutaj. Hmm. Muszę się zmieścić. Hmm. Dobrze, możemy się kręcić. Wow! Idziemy powoli do góry. O tak, tylko mocno się trzymaj. Dobrze. O rany. Ugh. Zaliczyłam upadek. Hm. A ter, ale teraz już nie spadnę. Dobrze, że jeszcze było nisko. Wow. Aj, no co ja ciągle spadam? Hmm. Dobrze. Nic ci się nie stało po tych upadkach? Nie, muszę się po prostu poprawić. Trochę mnie tylko łapka boli, ale to nic. Hmm. To dobrze. Wow, jak my już jesteśmy wysoko. No tak, już jesteśmy w połowie. Ekstra! Jak wysoko! No, no serio. Obym tylko nie miała lęku wysokości. Ech. No, stop, muszę coś zaliczyć. Dobrze. Już zjeżdżamy. Wow. Ale mi się kręci w głowie, już chcę zejść. Dobra, mamo, ja już zaskakuję. Tylko uważaj. Uwaga, złapię cię. Hm. Dzięki, Ryder. Och, dobrze. Ja sobie spokojnie zjadę. Dobrze, spróbuję wyjść. Zaklinowałam się. Dobrze, muszę... Ryder, pomóż Zumie. Dobrze.
Uff. Dzięki, Ryder. Nic się nie stało. Dobrze, pokażę wam jeszcze jedną, ostatnią karuzelę. Dobrze, ale fajna. No, wejdźmy na nią. Z wielką chęcią. Fajnie, ja wejdę sobie tutaj. Hmm. Jak znowu gdzieś spadnę, to już się nie chcę kręcić. O. Hmm. Dobra, ja was pokręcę. Fajnie. Taka wolna coś ta karuzela. No tak, ale fajna, co nie? Tak, fajnie wygląda. Dobrze. Ech, na dzisiaj dla mnie to już jest dosyć karuzeli. No dobrze. Chodźmy. Ja jestem już śpiąca. Dobrze. Faktycznie. Ja też. Chodźmy już spać. Dobrze. Ale ten czas szybko płynie. No. Hmm. Fajnie. Dobrze. To kładźmy się spać. Też się idę. Hmm. Ja idę do moich kucyków. Rankiem Ryder obudził pieski i zaczęli zwiedzać cały zamek. Pieski, wstajemy! Tak wcześnie. No tak, wczoraj się wybawiliśmy, teraz musimy pozwiedzać zamek. No, dobrze. Chodźmy. A mogę wziąć ze sobą tym razem kucyki? Jasne. Dobrze. Fajnie. Dobrze. Na początek zwiedzamy łazienkę. Tutaj jest łazienka. Wow, fajnie. Dobrze. No tu jest kuchnia.
Ekstra. Dobrze. Tutaj jest duży pokój. No, fajnie. A tam na górze, tam gdzie są takie kraty, to jest sala zabaw. Ale może, ale jak chcesz, Zuma, możesz się też bawić na plaży. Jasne, że chcę się bawić na plaży. Dobrze. To chodźmy. Możecie się już bawić. Dobrze. Mamo, możesz się ze mną pobawić? Jasne. Chodźmy. Dobrze. Ja będę tym. A ja będę tym. Dobrze. Zobacz, jak wysoko latam. Woohoo! O nie. <laughs> Mamo, on wpadł do wody. Już nigdy go nie odzyskam. I dlaczego nim rzuciłaś? Hm. Zanurkuję tam. Ale jak? Jestem w końcu nurkiem. Dobrze, mamo. Oby ci nic nie było. Dobrze. Na trzy skaczę. Raz, dwa i trzy. Mam twoją zabawkę, młoda, ale jest cała mokra. Już nie rzucaj inną. Dobrze? Dobrze, mamusiu. I dziękuję ci. Aha, nie ma za co. Dobrze. Teraz się pobawmy już normalnie, bez żadnego rzucania. Dobrze. Po godzinie. A może masz ochotę popływać? Jasne, a możemy z pluszankami? Nie, nie możemy, bo się zamoczą. I tak ta jedna musi wyschnąć. No dobrze, faktycznie. To chodźmy, tylko się przebierz w strój kąpielowy. Dobrze. Ja też się pójdę przebrać. Dobrze. Dlaczego ja zawsze z tobą mamy takie same stroje kąpielowe? Bo fajnie w nich wyglądamy. Aha. Wow, jak fajnie jest w tej wodzie. A może zrobimy bitwę na wodę? No dobrze. Ps, ps. Hmm, ps, ps. Dobrze. Teraz zobaczysz, jaka jestem ostra w te zabawy.
Ps, ps, wow! Ha, ha! Wygrałam! Tak ci się tylko zdaje. Ps, wow! Ej! Co ty tak mocno? Bo ty mocno we mnie chlapnęłaś. Dobra, znudziła mi się ta zabawa, chodźmy. Hm, no dobrze. Hm. Zobaczmy, jak mój moje kucy, czy mój kucyk już wysechł. Hmm, już jest coraz bardziej suchy. Fajnie. Po pięciu godzinach. Po pięciu godzinach. No dobrze, pieski, już wracamy. Że co? Tak szybko? No tak. Idę was spakować. Hm. Muszę... Dobrze, to idzie tutaj, o. Hmm. Dobrze. Hm. Okej. Teraz muszę schować pościel. Dobrze. Teraz jeszcze tylko to. I dobrze, możemy już jechać. Dobrze, pieski, wsiadajcie. Jak było fajnie. No ekstra. Chciałabym tu jeszcze kilka dni pobyć. Dobrze, ja też bym chciał, no ale trzeba kiedyś wrócić do domu. Nie? No tak. Dobrze, pieski, trzymajcie się mocno, bo ruszamy. Dobrze. I tak właśnie Zuma spędziła swoje dwa najlepsze dni w życiu. Koniec.